Zaledwie przed kilkoma miesiącami do użytku został oddany świeżo wyremontowany odcinek placu pomiędzy rynkiem a placem magistrackim, nazywany Pasażem Okrężnym. Koszty inwestycji opiewał na kwotę jednego miliona sześciuset tysięcy złotych. W czym jest problem, skoro miasto pięknieje? Według członków Stowarzyszenia Nowoczesny Wałbrzych i części mieszkańców, którzy podpisali się pod wnioskiem do prezydenta Wałbrzycha, jest problem. Wnioskują o podjęcie działań związanych między innymi z zabezpieczeniem pasażu przed wandalami oraz o wprowadzenie zakazu parkowania na wyremontowanym i zrewitalizowanym terenie.
Jeśli po czterech miesiącach jest tak zdewastowane, co będzie za rok, za dwa, za pięć? Znowu będziemy o pieniądze unijne występować, żeby jeszcze raz rewitalizować to podwórko? Nie, nie może tak być. A bierze, problem polega na tym, że nie ma osoby, która by podjęła ostatecznie decyzję, jaki znak postawić uniemożliwiający wjazd tutaj na ten teren samochodów, bo to one przede wszystkim dewastują to podwórko. Są poniszczone murki, są rozjechane tereny zielone, pasaż, który służy pieszym, tak naprawdę służy, jest parkingiem i to jeszcze bezpłatnym przy okazji parkingiem. Gdzie są władze? Gdzie jest nasz prezydent, który chyba tędy nie chadza, skoro, skoro nie widzi problemu? Więc za pośrednictwem telewizji być może zauważy ten problem.
Problem z pojazdami poruszającymi się po niewielkim odcinku, który nie jest drogą, da się zauważyć stojąc lub siedząc na postawionych tam ławeczkach przez zaledwie kilka minut. Podczas spotkania z członkami Stowarzyszenia Nowoczesny Wałbrzych oraz mieszkańcami okalających pasaż budynków spokojnym krokiem przyszedł jeden z radnych Platformy Obywatelskiej, który również mieszka w rynku, choć po drugiej stronie pierzei.
W momencie nawet jak tu stoimy i rozmawiamy, to y, samochody jeżdżą, jakby to była normalna ulica.
Wiem i, i, i ja to tym tematem się interesuję.
Zapytaliśmy się więc, w czym tkwi problem, że panuje w tym miejscu taka samowolka z pojazdami i co zamierzają zrobić radni miejscy odnośnie tematu wandalizmu. Odpowiedź, jak się okazuje, nie była dla radnego Kwiatkowskiego tak oczywista i prosta.
To ile czasu trwało przekazanie od y, projektanta do miasta dokumentu?
No nie wiem, za długo.
Miesiąc, rok, półtora?
Nie no, rok nie, no ale za długo. No nie będziemy tutaj, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to tydzień, czy dwa tygodnie, czy trzy tygodnie. Za długo. Według mnie za długo. Ja wielokrotnie pytałem się urzędników, kto, jak zabezpieczyć tereny zielone i, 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 i nawet mówiłem, że mieszkańcy sami jakby chcieli postawić czy jakieś kamienie ładne. No i informacja była taka, że dopóki miasto jakby nie, nie odbierze tego od, od projektanta, tak, czyli nie uzyska zgody, nic tu nie możemy zmieniać w tym projekcie, bo tak, takie są widocznie uzgodnienia odnośnie projektu.
Okazuje się, że spośród zamontowanych dziesięciu latarni specjalnie wzorowanych na zabytkowych, jakie wcześniej istniały w Wałbrzychu, nie działa ani jedna.
Noc tu jest ciemnością jedną wielką, mimo że zbudowano dziesięć pięknych zabytkowych latarń, nie świeci ani jedna. Więc tutaj strach w nocy przechodzić, dlatego że na tych pięknych ławeczkach siedzą ludzie, z którymi ja w nocy nie chciałbym się spotkać.
Piją alkohol, e, zachowują się bardzo agresywnie. E, Jest to po prostu bardzo niebezpieczne miejsce w nocy. Myślę, że gdyby było oświetlenie, e, już takiej ochoty na tego typu ekscesy e, nie mieliby oni.
Powodem jednak nie są wandale, ale jak się okazuje brak stosownej umowy pomiędzy zakładem energetycznym. Zapytaliśmy więc, kiedy mieszkańcy doczekają się świecących latarni.
Z tego co wiem, a żywo się tym interesowałem, dlatego że nawet na ostatniej sesji zadałem panu prezydentowi pytanie odnośnie oświetlenia, odnośnie właśnie y, zabezpieczenia tych y, kwietników, a czyli tych terenów zielonych tutaj, które są już troszeczkę rozjeżdżone przez okres zimy y, i, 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 i tego znaku. I z tego co, z tego co wiem, y, lada moment właśnie już będzie podpisana umowa z, z Eneą odnośnie oświetlenia.
No i jaka była odpowiedź?
Zupełnie inaczej jednak wygląda sytuacja z parkującymi na terenie pasażu autami.
Kwestia tutaj były poruszane przez mieszkańców kwestie zabezpieczenia y, trawników, y, wjazdu i dopóki jakby nie została zakończona ta jakby oficjalna procedura, to miasto nie mogło podjąć tutaj żadnych kroków. Teraz już od pewnego y, czasu y, taka sytuacja nastąpiła. W związku z tym y, już po prostu można coś tutaj na tym pasażu robić. Z moich informacji wiem, że odbyło się spotkanie zarządców czy osób, które są jakby odpowiedzialne, bo tu jest wiel, wiel, wielu zarządców na tym terenie i była rozmowa jeszcze z panem dyrektorem Pięknym odnośnie ustawienia tutaj znaku, znaku zakaz ruchu bądź znaku strefy zamieszkania, dlatego że ta droga nie jest, nie, nie jest drogą publiczną, więc tutaj miały, chodziło o umieszczenie któregoś z tych dwóch znaków.
Ja to rozumiem, ale od kiedy to trwa ta próba umieszczenia znaku? No to jest taki problem?
Znaczy tak, no bo to nie można ustawić sobie pierwszego lepszego znaku, dlatego że trzeba y, wziąć pod uwagę jakby interesy wszystkich tutaj. Y, są firmy, tak, sklepy, które na przykład mają y, wejście od zaplecza, y, są tutaj y, y, miejsca dla inwalidy wyznaczone gdzieś. Ktoś to musi, ktoś to w projekcie zaznaczył, dlatego to tak trwało.
Jak sama nazwa wskazuje, pasaż jest formą przejścia, a nie drogi, po której mogą poruszać się pojazdy. Jednak w tym przypadku radni mają dylemat, żeby podjąć decyzję o postawieniu znaku zakazu parkowania.
Sprawa zabezpieczenia tego wjazdu, z tego co udało mi się dowiedzieć, będzie, jest ujęta jakby przy rewitalizacji ulicy Gdańskiej. Będzie ujęty koszt, nie wiem, zamocowania tutaj jakiegoś zabezpieczenia, czy to wysuwanego takiego betonowego słupa, czy jakiegoś innego zabezpieczenia, które uniemożliwi wjazd.
No i, i tutaj też była rozmowa odnośnie właśnie zabezpieczenia tych terenów zielonych, tych murków, żeby tutaj wjeżdżały. Generalnie z tego, co, co uzyskałem informację, idea jest taka, żeby tutaj po prostu nikt poza osobami inwalidami nie miał możliwości parkowania.
Podobny dylemat ma prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej.
No to jest niestety, to jest niestety dylemat, który zawsze towarzyszy remontom placów, terenów w śródmieściach miast. One nigdy nie były przystosowane do takiej liczby samochodów. Generalnie w planie mamy ograniczenie dostępu pojazdów do samego centrum śródmieścia. I tak będzie również w tym miejscu. Przygotowujemy w tej chwili przetarg na sterowane bariery chroniące przed dostępem do tego miejsca. Myślę, że w ciągu paru miesięcy problem będzie rozwiązany, ale to zawsze jest kwestia kompromisu. Mieszkańcy mają samochody, chcą tam parkować po to, bo jest im wygodnie. Konserwator zabytków i urbanista twierdzi, że tam nie powinno być dostępu. No i trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie, które by satysfakcjonowało obie strony.
Pisma pisane przez mieszkańców i Stowarzyszenie Nowoczesny Wałbrzych poskutkowało decyzją Z D K I U M oraz M Z B o postawieniu odpowiedniego znaku. Decyzja taka została podjęta już trzynastego stycznia bieżącego roku. Dlaczego więc do tej pory nie postawiono takich znaków? Nie wiadomo. Mieszkańcy kamienic przy pasażu okrężnym apelują więc do prezydenta Romana Szełemeja.
Chcielibyśmy zaapelować do, do pana prezydenta, żeby y, wziął swoich urzędników w garść, ponieważ pod jego nosem, bo w odległości raptem ze sto do stu pięćdziesięciu metrów od ratusza, dzieją się rzeczy straszne, a, a dlatego straszne, że miasto, które niemałym wysiłkiem wydało milion sześćset tysięcy złotych na remont e, tego pasażu, jest już po czterech miesiącach po oddaniu e, dewastowane.